Siema, siema przyjacielu, jestem Patryksp, a w tym odcinku oglądamy znowu Rafaelloxa. Poprzedni odcinek, gdzie oglądaliśmy Rafaelloxa, był dosyć długi, 30 minut. Spróbujmy, żeby ten odcinek nie był aż tak długi, ale no nie wiem. Zależy, czy to będą clickbaity, czy nie, bo trzeba przeanalizować ten kanał, przeanalizujemy. Zobaczymy, czy słusznie disuje youtuberów. No bo na przykład ma taki content jak najśmieszniejsza tiktokerka w Polsce. Haha. Albo raper ocenia moje piosenki. No i to też jest clickbait. Albo najlepsze tiktokerki, albo czy raper, no Fiflak to jest raper, ale pewnie wszyscy sobie myślą o kimś innym. Albo nowy diss na Team X i tu komentuje, wiadomo, że coś innego pewnie będzie komentować. Lil Masti oskarża Boxdela. No dobra, obejrzyjmy.
Elo, nie uwierzycie,
No właśnie. Więc zacznijmy, już nie przedłużajmy, po prostu zacznijmy ten odcinek. Wszyscy disują Team X. Smutne.
widzowie, ale jeszcze nie słuchałem najnowszej piosenki od Teamu X, czyli Polo Gang, więc lecimy z moją pierwszą reakcją. Wiem, że troszeczkę jest spóźniona, no ale mówi się trudno, ile.
Aha, czyli to jest reakcja na Polo Gang. To po co patrzeć jego reakcję? Przeskipuję to trochę, nie wiem, zobaczmy tu.
No średnie to jest, średnie, bardzo średnie, ale beat nie najgorszy.
Czyli widzimy tutaj typa, który... Dorosłego typa, który udaje debila, który mówi, że piosenka jest średnia, ale beat spoko. No to fajnie. Parodię Teamu X.
Ale ogólnie Team X ma tyle hejterów, że już się pojawiły parodie tej piosenki, które wyzywają tutaj Team X, więc lecimy z parodią Matitka na start, a później z innymi lecimy. Czy będzie lepszy niż oryginał? Przekonajmy się!
My jesteśmy Wiocha Gang, rozwalamy każdy dźwięk. My jesteśmy Wiocha Gang, leczę uszy trzeci dzień. My jesteśmy Wiocha Gang, rozwalamy.
Nie ma tu co skomentować oprócz tego, że to jest clickbait, bo to parodia, nie diss. I że to jest dorosły typ, który tańczy przed kamerą i odpieprza jakieś głupoty, ale no. Zobaczmy teraz najlepsze tiktokerki na świecie.
Dzisiaj pokażę wam
I sorry, że tak skipuję te filmy, ale chcę, żeby ten odcinek był krótki. Najlepsze tiktokerki na świecie. Miniaturka. Pewnie to macie teraz na ekranie. Więc miniaturka widać, że jest jakaś, więc zobaczymy, czy to samo jest też na tym filmie.
największe profile na TikToku z całego świata. I uwaga, najwięcej followersów ma Charli D'Amelio, która ma 112 milionów obserwujących, a
Chłop mówi tipy, czyli widać, że nie będzie patrzeć najlepsze tiktokerki na świecie, tylko będzie patrzeć najpopularniejsze tiktokerki na świecie.
ma zaledwie 16 lat, rocznik 04. A więc sprawdźmy, co tam się u niej dzieje. Czy to będą densy?
Najpopularniejsza tiktokerka po prostu sobie tańczy. Kto by się tego spodziewał? Ja się spodziewałem, tak szczerze. Ale ona jest ubrana. Myślałem, że będzie ubrana co najwyżej w strój kąpielowy, jeżeli ma tyle followersów, ale okazuje się, że tutaj
No to jest rel, ale twoje miniaturki to... Po cholerę robiłeś taką miniaturę. Tyle ci powiem. Dobrze, tu nie ma co oglądać na tych odcinkach. Oprócz tego, że mówił, o fajne, super.
miałbym oceniać po samym kontencie, to nie spodziewałbym się, że ona ma najwięcej. Zobaczmy tu jeszcze dalej. A tutaj zwykły makijaż. No jestem w szoku, wygląda na zwykłą dziewczynę, która bawi się na TikToku, a tutaj 112 milionów obserwujących. I ta koleżanka miała 10 bilionów polubień na swoim profilu. Okej, lecimy do pozycji numer 2. Mamy tutaj Addison Rae, która ma 79 milionów followów i zobaczmy, czy ma odważniejsze treści. Chyba tak, od tamtej na pewno.
No wiadomo, taniec, żeby kidy. Ale on jest śmieszny.
Co ona z mamusią tańczy? Dupskiem kręci jak Niki Niki. Mama też. No ta mi się już bardziej podoba, powiem wam szczerze, z wyglądu. Jęzor pokazuje, co to ma być? No rozumiem, czemu ma tyle followersów. Jest ładna, jest ładna, a na świecie jest dużo simpów. Ja osobiście nie będę simpem, nie
Nie będziesz simpem. Twoje miniaturki! Okej, przeskipujmy sobie ten film, bo tu nie ma co zobaczyć. Zobaczmy coś dalej, bo to widać, że to jest jeden wielki fake.
numerka 1, więc zobaczymy, czy będzie poziom. Ej, ale bardzo podobna. I bardzo podobne TikToki widzę. Takie chillowe.
Czyli po prostu jego film to clickbait i tyle.
Ta cała rodzinka Dameli.
Jakby to on powiedział, teraz tańczę i mówię, o, jego film to clickbait! Więc wiemy przynajmniej, że jego film to clickbait. Beka z Rafonixa Hype MMA. No to jest zwykłe oglądanie memów, to nawet nie ma co skomentować. I Team X, bo 8 minut. A, i jest idealnie 8 minut. Hajcik musi się zgadzać, co nie? Sprawdzam IQ dziewczyn z OME.
Jedno ma chłopaka.
Są głupie.
Zgadnij, która.
Głupsze dziewczyny są łatwiejsze, więc chyba odpowiedź jest prosta. Zaczyna świecę robić. Fajne tło.
O, brzydka morda.
Yo, dzisiaj zrobimy test na IQ.
O, ma rację. <laughs> Ja pierdzielę. Po początku widać, że jego kanał może nie jest family friendly, może nie mówiłem prawdy, znaczy nie oglądałem tego kanału wcześniej od ostatniego odcinka, ale tam to nie było family friendly. No to nie jest. Ale nagrywając Fortnite'a musisz być family friendly, więc po prostu kiedy cię będą oglądać. Więc polecam nie robić takich miniaturek i nie mówić takich rzeczy na odcinku. Props.
Różnym dziewczynom z Ome TV. Czy okażą się głupimi szmulami, czy bardzo inteligentnymi paniami? Przekonajmy się. Dziewczyny, która z was jest najmądrzejsza?
Ostatnio ktoś powiedział, że ja wyglądam na najmądrzejszą.
To dawaj, jak masz na imię?
Ewa.
Ewa, bierzesz udział w wyścigu. Właśnie wyprzedziłaś drugiego. Na którym miejscu jesteś?
Pierwszym.
Ewa, Ewa, Ewa! Na drugim miejscu, na drugim, no. Jak wyprzedziłaś drugiego, no to ty jesteś na drugim miejscu, nie wiesz.
Tak.
Jednak chyba nie jesteś najmądrzejsza z tej grupy, co?
No niestety, no.
Bo ja chciałbym powiedzieć, że ja szukam mądrych dziewczyn, a tutaj widzę, że chyba takich nie znajdę.
Ale mądrych facetów, ale
Ja pierdzielę. Content taki... O, siema, szukam ome na dziewczyny, sprawdzam IQ.
<laughs>
Zuza, jak ty się nazywasz na TikToku? Złota coś tam?
Złota rybka.
Skąd wiesz? Ja się znam Złota Rybcia.
<laughs> Zgadłem, ale jaja, ale ja to jestem kozak, ale sztos.
Kurwa, kozak w necie, pizda w świecie.
Co? Nie, ja
Ja pierdzielę. Ej, real, bo wszystkich tak disuje, a pewnie będzie, jakby zobaczył kogoś, że chciałby go pobić, to już. Policja, 997. Jestem tym, 60. I co?
na siłownię chodzę, więc nie aż taka pizda, jakby mogło się na pierwszy rzut oka wydawać.
<laughs> Ja wiem.
To nie piwo, wszyscy mówią, że to piwo, to jest cisowianka, proszę nie wyzywać, sportowiec tutaj jest.
Ha, dobra, sorry, ja myślałem, że to taką butelkę masz.
<laughs> Koleżanko, czy jesteś
Czy mi się wydaje, czy to jest po prostu pusta butelka?
inteligentna?
Tak, jestem.
A mogę przeprowadzić malutki test?
Tak.
Jedno pytanko?
No.
Ojciec Kasi ma 5 córek. Ich imiona to Nana, Nene, Nini i Nono. Jak ma na imię piąta dziewczynka?
Nie wiem. Kasia.
Brawo! Zajęło ci to 5 minut. Brawo!
No.
Szanuję, szanuję, ale zapłon to ty masz jak maluch stary albo Passat.
Czemu to nie ma sensu?
Po 5 minutach dopiero odpaliłaś się.
Interesujesz się piłką nożną?
No ja jestem piłkarzem.
No okej.
Chciałbym być kiedyś w Realu Madryt, ale się chyba nie uda.
Powodzenia, trzymam kciuki.
Pokazać wam ten sztuczkę z piłką? Dobra, ja tu mam piłkę obok siebie.
Dawaj.
Jak uda mi się dookoła świata, to...
Dobra, to tu nie ma co skomentować, to zwykły content YouTube'a i no bardziej tu nie ma, akurat piosenki są bardzo cringe.
Siema, siema, patrzcie, co my tutaj mamy
Nowy diss na Team X, czyli to jest tylko nie diss na Team X, tylko parodia Teamu X, Team TikToki Teamu X, no 8 minut 14 sekund, czyli robione wszystko pod hajs.
Siemaneczko, dzisiaj zrobimy sobie coś bardzo oryginalnego, a
Śmianko z elekcji. Śmianko z elekcji, haha, śmieszne, miniatura jeszcze śmieszniejsza, co nie? Zobaczmy, co to będzie.
To się dzieje.
Więc jak na prawdziwego Polaka przystało, postanowiłem mu ukraść serię. A ktoś przecież musiał skorzystać z okazji i go zastąpić, więc jestem tutaj ja. Uwaga, dzisiaj polskie śmianko z elekcji.
Tak z ciekawości, proszę Państwa, jaką mamy dzisiaj frekwencję na wykładzie? Ktoś zarwał nockę z nowym cyberpunkiem? Czy ktoś w ogóle mnie będzie słuchał? Mamy dzisiaj w ogóle jakiś sens robienia tego wykładu?
Chyba nie.
Aha.
Ja nie będę pana słuchał, bo grałem.
<laughs>
A, no i to się szanuje. Przynajmniej ktoś tutaj mówi, jak jest. Szczerość przede...
No więc co, to jest zwykły content, tu nie ma już co powiedzieć. Oprócz clickbaitów, małpy rzucające gównem w ludzi, kompilacje jeszcze.
Jak dobrze wiemy, na
To jest ostatni film, jaki zobaczymy, bo nie ma tu nic komentować, to jest zwykły content, robisz miny jak debil. Na miniaturce React Ban, miniaturki fake i clickbaity.
świecie żyje bardzo dużo brutalnych istot. Ale mało kto wie, że to właśnie małpy, ku twojemu zdziwieniu właśnie małpy mają tą swoją agresywną naturę, nienawidzą człowieka, więc dzisiaj pokażę wam, o co mi chodzi. Małpy nie cierpią ludzi. Jak widzimy na przykład na tym przykładzie, małpa tutaj specjalnie wspięła się na pnącza, żeby pokazać ludziom, kto tu rządzi i żeby zadrwić z tych ludzi. Jak widzimy, małpa tutaj przyjęła pozycję ataku, a na jej twarzy widzimy czystą nienawiść do ludzi, dlatego też ustanowiła się idealnie nad grupą ludzi, żeby, uwaga, co zrobić? Być może będziecie tutaj zaskoczeni, ale ta małpa chce im teraz nasrać na łeb, bo jest tak wkurzona na tych ludzi, tak ich nienawidzi, że w tym momencie właśnie bomba jest wypuszczana i zobaczymy, co tutaj się stanie. No i leci bomba na ludzi, bum! Bum!
A więc taki content śmieszny. Content małpy rzucające gównem, czyli content no content taki sam jak i prowadzący kanału. Więc no, szukasz dramy na siłę, robisz fake, miniaturki fake, te wszystko, clickbaity. Po prostu clickbait kanał. Więc siema widzowie, nie wiem, zostawcie suba lub coś. Siema.